Mili Państwo, wszyscy uwielbiamy tę chwilę, gdy oczekiwania dobiegają końca, a my możemy w końcu przekonać się, ile warte były przedmeczowe analizy i dyskusje. Zaraz zaczynamy, mam nadzieję, wielki mecz. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Lech Poznań zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Spójrzmy teraz, jakim składem gra dzisiaj Jagiellonia Białystok. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem 1-4-5-1.
Ciekawe, wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Kwekwe. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Kwekwe. Zaatakował i odebrał piłkę. Skutecznie teraz broni piłkę. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu.
Romańczuk. Jesus Imaz. Teraz może być groźnie. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Utrudniają mu rozegranie. Kwekwe. Isak. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Niepotrzebna strata i może być groźnie. To nie było trudne. Broni bramkarz. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Twarde wejście, ale bez faulu. Podanie do Imaza. O, i to był książkowy odbiór piłki. Jest decyzja sędziego. Jaga wznowi grę od rzutu wolnego. Strzał z wolnego w mur. Piłka odbita od zawodnika drużyny broniącej. Zaczniemy od narożnika boiska. Wrzuca w okolice 11 metra. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Kibice żądają strzału. Oj, na lepsze wykończenie zasługiwała ta akcja. Przeprowadzili piorunującą kontrę. Obrońcy byli bezradni, a skończyło się zupełnie niecelnym strzałem.
No rzeczywiście, szkoda tego ataku. Powinien chociaż trafić w bramkę.
Udane wejście, traci piłkę. Jesper Karlström. Kwekwe.
Źle Jagiellonia, tracą piłkę. Alan Czerwiński. Kwekwe. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Ponownie tracą łatwo piłkę. Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Tomku, po statystykach widać wszystko. Szwankuje dziś przede wszystkim linia pomocy. Muszą zacząć grać szybciej i kreatywniej, bo na razie stworzyli sobie naprawdę niewiele okazji, a przecież to spotkanie po prostu powinni wygrać.
Zaraz zobaczymy, czy tym razem będzie z tego jakaś akcja. Groźnie było. Dobra interwencja. Kolejorz, jak widzimy, próbuje do końca. Kolejna akcja, by zmienić ten remis w zwycięstwo. Powinien do tego dojść. Faul przerywa to oblężenie. Niewykluczone, że sędzia uwzględni to przy podejmowaniu decyzji. Czy będzie kartka? Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Pozostało już tylko 120 sekund. Podanie do Imaza.